Udało się zrealizować cele, które sobie związek założył wobec naszych zawodników. Mówię to zarówno o juniorach, jak i o seniorach. Czy oczekiwali Państwo czegoś więcej?
Ja, ja, ja muszę powiedzieć tak, myśmy w zasadzie żadnych oczekiwań wielkich nie mieli, ani, ani nie mieliśmy też wielkich celów takich zadaniowych, natomiast cel owszem ogólny był, czyli prawidłowo przeprowadzone szkolenie i podniesienie zawodników na jeszcze wyższy poziom, a dla tych najlepszych utrwalenie tego, co potrafią. I tu, na, i tu ten cel myślę, że został osiągnięty. Mamy Stocha i Żyłę w tej ścisłej czołówce światowej. W pucharach kontynentalnych świetnie skakał i, i Jakub Wolny, który zresztą wygrał tą, tą letnią, letni puchar kontynentalny i zwiększył przez to o jeden kwotę tych startujących w Pucharze Świata. W tej chwili mamy, będziemy mieli do pierwszego zimowego etapu Pucharu Świata siedmiu zawodników. Mamy w trzeciej kategorii F I S Cupu Andrzej, Andrzej Stękała, a, a Wolnego pięknie wspierał i Murańka, i, i, i Olek Zniszczoł, prawda, w tym kontynentalu. No i w czwartej kategorii tam jest Łukasz Podżorski i ci młodsi koledzy też, też są w ścisłej czołówce tej czwartej ligi, że tak powiem. Także mamy na, na, na każdym poziomie czołówkę i, i, i to był właściwy ten cel, bo my już nie ganiamy za punktami w pucharach kontynentalnych, w pucharach Grand Prix, prawda, bo, bo nie potrzebujemy. Mamy tam te kwoty, które trzeba.
Jasne, a jeszcze chciałam zapytać o dziewczyny, bo było do przewidzenia raczej, że Magda Pałasz, tak, Jasia Szwab, Kinga Rajda, że to będzie podium tych zawodów, ale czy widzi pan prezes jakieś następczynie tych dziewczyn, kogoś, na kogo możemy liczyć w kolejnych sezonach?
Znaczy, tu na razie nie ma co szukać następczyń, bo to są tak młode dziewczyny, że one się muszą rozwijać, natomiast chodzi o to, żeby za nimi się budowało, budowały te skoki.
Czy to jeszcze są za młode? Tu właśnie, kto mógłby pójść?
No tam jeszcze są co najmniej dwie takie dziewczynki, które sobie na liście startowej zaznaczyłem krzyżykiem, które, które mają dryg do skakania i będą skakać, ale ja już widzę, że na dwa tysiące osiemnasty rok będziemy mieli co najmniej trzy dziewczynki, może cztery gotowe do, do wyjazdu na te igrzyska. No i na to liczę. I na to liczę i myślę, że to się stanie, bo tak z tego co widzę, to, to, to jest to prawie pewne.
Dziękuję bardzo, w takim razie miłego wieczoru.
Dziękuję bardzo.
A ja, ja miałem jeszcze takie, jeszcze jedno pytanko, jeśli można, e, o właśnie skoki kobiet także w Polsce. Czy być może Polska będzie się starać o jakieś dodatkowe zawody dla kobiet, na przykład F I S Cup pań, czy Puchar Kontynentalny pań w przyszłości, czy takie plany być może są?
Znaczy F I S Cupy to my, to my już robimy i, i w ramach tych F I S Cupów, które będą teraz w tym sezonie, będą też skoki kobiet. Carpathian Cup też, też, natomiast Continental Cup i, i Grand Prix czy, czy Puchar Świata nie Pucharu Świata nie możemy robić, bo nie jesteśmy w stanie zabezpieczyć transmisji telewizyjnej. To jest po prostu za droga impreza, a my z kolei nie mamy takiej dziewczynki, która no, będzie w ścisłej czołówce, bo to napędza potem, nakręca wszystko.
Natomiast Puchar Kontynentalny sam w sobie organizacja jest bardzo droga i z tych samych przyczyn nie mamy jeszcze zawodniczek na ścisłą czołówkę, więc to nie, ale, ale FIS Cup i Karpaten Cup tak.
Mhm. Mhm. A czy Mistrzostwa Polski Kobiet już staną się taką tradycją i będą regularnie rozgrywane także w kolejnych latach?
E, tak, jak już zaczęliśmy, to to będziemy robić. E, nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało zimą, bo, bo my tam, nam trudno tam się z terminem zmieścić. Z drugiej strony kobiety mają mniej zawodów, może się zmieścimy. E, ale latem czy jesienią na pewno, tak jak z chłopakami, tutaj głównie przeniesiemy ciężar rozgrywania Mistrzostw Polski, bo w zimie na to już chłopacy nie mają czasu.